Dzień dobry, Siemianówko. Jest 7 styczeń 2026, 2026 rok. Godzina parę minut przed 10. Jesteśmy w okolicy Starego Dworu nad Siemianówką, nad zbiornikiem wodnym Siemianówka. I tak, widoczność jest dość słaba dzisiaj. Jakaś taka mgiełka. Wiaterku nie ma. Temperatura rano, około 7 było minus 9 stopni. Ciśnienie atmosferyczne 1015 hektopaskali. Tak, obracam kamerą w kierunku, tu jest kierunek wyspa, duża wyspa na Siemianówce. No i tutaj w kierunku statku. No, widoczność jest słaba, teraz wracamy z powrotem. Spróbujemy zrobić zoom tam w kierunku krzyża. Tak. No widzę, że tam jest trochę kolegów. Nie za wielu, ale jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Około 8 osób. Może tak niedokładnie. Trudno, trudno powiedzieć. No ale zobaczymy. Może coś się uda zorganizować. Jakiś ruch w tamtą stronę, jakiś przejazd. No i zrobić jakiś taki bliższy wywiad, co tam koledzy nadziałali. Tak, nagrywam z komórki. No, zdarza mi się tutaj, że ze stabilizacją obrazu jest różnie. W tej chwili jest w miarę dobrze. Przydałby się jakiś gimbal do komórki, może coś się da zorganizować w tej materii. Dobrze. Tutaj chyba mniej więcej tyle z tej takiej pierwszej relacji. Ja będę starał się ten temat pociągnąć dalej. No, zobaczymy, co się tu jeszcze dzisiaj zadzieje. No, plan jest, żeby tam właśnie zbliżyć się do tych kolegów, co tam siedzą na lodzie w okolicach krzyża na zbiorniku Siemianówka. To na razie tyle. Ewentualnie do usłyszenia, do zobaczenia za jakiś czas.
No, jestem ponownie. Czekaj, plan jest taki, że przyjedzie po mnie Piotrek na kładzie i tego, i się zabiorę z nim i pojedziemy tam na... No właśnie jedzie. I pojedziemy tam na... O, pięknie.
Dzień dobry, pan taksówkę zamawiał?
Tak jest, zamawiałem taksówkę.
No zapraszam.
Witam.
A dzień dobry, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Telewizja Siemianówka?
Tak, wybieramy się na krzyż. Wybieramy się na krzyż, także zaraz tutaj wzdłuż brzegu będziemy jechać. Okej, dobra. To siadamy i jedziemy.
Ty chowasz, czy będziesz nagrywał?
No, nagrywam, siadaj.
To chodzi. A tędy dojadę do niego, czy dojadę swoją drogą?
No, jedziemy. No, jedziemy wzdłuż brzegu. Wzdłuż brzegu zbiornika Siemianówka. Wyjechaliśmy od starego dworu. Tutaj mamy WOPR. Mijamy WOPR. Tutaj zabudowania Mikołaja. Nie wjeżdżamy głęboko na lód, tylko bardzo, bardzo delikatnie, żeby tam nic się nie stało. Przypadkowo. Piotrek tutaj trochę ma suchego chleba, a tutaj miejscowy rolnik Janek ma jakieś tam drobne kurki, żeby to się nie zmarnowało, to no tutaj mamy posiadłość Jurka, potocznie zwanego Reganem.
To okrążamy stary dwór. Kiedyś coś na ten temat nakręcę, jakiś filmik. To są stare lipy, które już są dorodne i mają swoje lata, bo posadzone za czasów, kiedy tutaj ten stary dwór powstał, a to były dawne, dawne dzieje. No jesteśmy przed bramą, przed bramką Janka. Okej, dalsza część filmu. Teraz jesteśmy naprzeciwko sceny. No i widzimy tutaj namiocik. Namiocik. Może uda się, wracając tam, zajrzeć do tego namiocika. Jakiś kolega sobie tutaj rozbił się na lodzie. Powiercił otwory. No i próbuje coś tam złowić. Dobrze, tutaj mamy jakiegoś chyba dwóch kolegów, ale jedziemy dalej, żeby tam, prawda, tam gdzie jest większe skupisko kolegów, żeby tam być. No, poruszamy się tutaj wzdłuż brzegu, cały czas bardzo blisko, żeby bezpiecznie było. Grubość lodu jest około 10 cm, ale dokładnie to chyba zobaczymy tam, jak będziemy już przy otworach lodu. Też tutaj ktoś zostawił łódkę, nie zabrał. Jak zbiornik będzie podnosił poziom wody, to będą jakieś tam, podejrzewam, kłopoty. Odwracam się tu bardziej w prawo. Widzę, że to jakiś kolega sam tutaj jest. Tak. No, pomału się zbliżamy do Do kolegów. Nie jest to liczna grupa. Podejrzewam, wczoraj mieliśmy Trzech Króli święto, dzień wolny. Podejrzewam, że tutaj było sporo, sporo kolegów. Ja akurat wczoraj nic nie nagrywałem, także nie mam takich szczegółowych wieści z wczorajszego dnia. No, zobaczymy. Może coś koledzy będą widzieli na ten temat, na temat wczorajszego dnia. Tak. No już tutaj dojeżdżamy. No tutaj mamy właśnie okolice krzyża. No i chyba tutaj się zatrzymamy i już na piechotę udamy się tam w kierunku wędkarzy.
Nie wiem, czy w ogóle coś będzie słychać, jak już.
<laughs> Zobaczymy. No, starałem się, żeby to wyszło dobrze, no ale jednak hałas był dość spory. Także zobaczymy. No nic, idziemy w kierunku wędkarzy. Nie wiem, coś tutaj, jakiś ten obraz mam taki trochę przymglony. Nie wiem czemu. Jakoś bezpośrednio widzę, że lepiej to się prezentuje. Natomiast na ekranie coś tu nie za bardzo. No patrzę tutaj. Właśnie zupełnie jest inaczej. Tam w mojej okolicy, w okolicy Starego Dworu nie ma tego. A tutaj chyba większe ciśnienie, bo tu jest bliżej zapory. Większe ciśnienie i prawda? Może gdzieś tutaj ta woda wybija i podchodzi pod lód. Tam koledzy upominali się o jakieś wieści większe na temat lodu, jego powstawania, jego wytrzymałości. Tak mówiąc szczerze, to lód taki 10-centymetrowy jest w zupełności dla wędkarzy wystarczający, natomiast wymagania organizowania jakichś zawodów wędkarskich, to wymagania są takie, że lód powinien być grubszy jak 15 cm. No, podchodzimy do pierwszego kolegi. Dzień dobry, Siemianówko.
Kłaniam się.
Witam.
Jak tam sukcesy?
Nie ma nic.
Jeszcze nic nie jest złapane, tak? Można pana pokazać? Nie, pana można kamerą pokazać? Czy...
No nie, ja za stary tam w zubach się zrobiłem.
Nie. <laughs> Pan mówi, że nie jest fotogeniczny i tego.
Tak, tam są młode chłopaki.
Tam młode, idziemy do młodych chłopaków. Połamania kija życzę panu.
Tam mają rybę, o, to będzie mógł.
Tak, okej. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej do nas. No w sumie tutaj mamy czterech kolegów. No jest po świętach. Dzień roboczy, także. No i mroźny. Może nie zachęcający specjalnie do bytności. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, Siemianówka się kłania.
Witam. Ja tu już u pana na kanale już występuję.
Tak? Pan już zna mój kanał?
A ja już nagrany byłem.
Tak? A można pana dzisiaj też nagrać?
Można.
Można, okej. Fajnie.
Poniedziałek.
Jak tam sukcesy, pan powie?
Dwa leszczyki małe. Na razie tak średnio.
Tak? A gdzieś one? A, aha. Małe to nie 0,3, coś takiego?
No to tutaj to leży.
A, tam z tyłu leżą, okej. No mamy tutaj trzy leszczyki.
Zimno.
A.
Zimno. Przez dziury marzną.
Tak? Czy tego zamarzają?
Zamarzają, no ile z 8 jest na minusie.
No i co? Od której pan tutaj jest?
Od 9.
Od 9?
Tak.
A wczoraj był pan może?
Byłem.
I dużo ludzi było?
Było wczoraj z 50 osób.
50 osób. No to nieźle.
Wczoraj było bardzo dużo ludzi.
A jaka jest grubość lodu dzisiaj?
Około 11 cm.
Około 11 cm. No tak przewidywałem. Tutaj wcześniej wspominałem, że gdzieś około 10 cm.
Ale on od poniedziałku za bardzo nie przybrał ten. Tak mniej więcej to samo jest, co było w poniedziałek, to samo jest i dzisiaj.
Tak, zgadza się, bo nie mrozy, pokrywa śnieżna jest, mróz nie, przez te dni to był tam gdzieś parę stopni poniżej zera, także nie było to tak
Kołderka jest.
<laughs> no, ale wystarczająco. Na organizowanie imprez zawodów wędkarskich to jest lód trochę za cienki, ale tak do pojedynczego
Jak najbardziej.
łowienia ryb to nie ma problemu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzę połamania kiju. Dobrze, idziemy do następnego kolegi. Zobaczymy, jak tam sytuacja. No, jak słyszeliśmy, 50 osób, no to dużo ludzi, no, było wczoraj.
Dzień dobry, Siemianówko. Jak tam sukcesy?
Nie wiem.
Tym. O, są sukcesy. Można pokazać?
Nie.
No. Proszę bardzo, jakie ładne leszczyki. No to już gdzieś chyba 0,08?
Ja gdzieś tak.
No 0,8 kg. Ładne, ładne, bardzo ładne. No, jedne z większych, co tutaj będąc, widziałem ostatnio. Można pana pokazać?
Nie.
Okej, dobrze. Dobra, panie, życzymy połamania kija, idziemy do następnego kolegi. Nie, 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 Jurek Mironiuk. Jurek Mironiuk na YouTubie. Także zapraszam na YouTube'a. Idziemy do następnego kolegi. Dzień dobry, Siemianówko.
Witam, witam serdecznie.
Zna pan mnie czy nie?
Nie, niestety nie, ale z chęcią poznam. Jak pan mówi na YouTubie?
Jerzy Mironiuk na YouTubie.
Jerzy Mironiuk. Nie ma problemu, subskrypcja będzie.
No, kanał powstał niedawno, także
Subskrypcja będzie, nawet mogę teraz zrobić.
no to dziękuję z góry.
Witam, witam, witam.
Jak tam widzimy tutaj, jak tam sukcesy?
U nas na cztery dziury cisza, spokój.
Na razie spokojnie, tak?
Na razie spokojnie.
Można pana pokazać?
Nie za bardzo, bo ja...
Okej, dobrze, dobrze, bo żona może nie wie, gdzie mąż jest, to lepiej.
No. Znaczy nie, służby specjalne.
<laughs> Okej, jasne.
To lepiej nie.
No okej, dobrze, wszystko w porządku.
Sobie problemów nie robić i panu.
Nie, nie, w porządku.
<laughs>
Pytam, pytam i wszystko działa, nie?
Nie, wszystko gra na 102. A ile?
Patrzymy, jak tam.
Na żywo leci, nie?
Nie, nie, nie na żywo.
A, pan nagrywa tylko po prostu, później do przycięcia.
Tak, nagrywam. Dobrze.
Jerzy, jak było?
Mironiuk.
Mironiuk.
Jerzy Mironiuk na YouTubie.
Nie. O, dzień dobry, Siemianówka.
A
Piąty? To 2 dni temu pan był.
tak, byłem. Film już jest ponad
Jest. 3 dni temu pan był?
3700 odkryć. Teraz
Mhm.
Pan codziennie tu jest.
przed wyjściem sprawdzałem.
No już proszę bardzo.
Mhm.
Już pan jest zasubskrybowany. Już ja będę wiedział na co dzień, co się dzieje na Siemianówce.
No właśnie, po to właśnie tutaj nagrywam te filmy,
Tak powinno być, panie Jerzy.
żeby koledzy siedząc w tych domowych pieleszach
Wiedzieli, co się dzieje nad wodą.
mogli <laughs> wiedzieć, co się dzieje na wodo.
Tak.
To cóż, to tyle. Dziękujemy, połamania kija.
Również wszystkiego dobrego w nowym roku i w starym roku.
No i dziękuję za życzenie i również wszystkiego dobrego w nowym roku.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. No dobrze, coś tutaj.
Możemy nad krzyż przejść. Czekaj, krzyż gdzieś tam, tam, tam dalej jeszcze?
Nie, ja nikogo nie widzę.
Krzyż, pytam się.
Czy co?
Krzyż w którym miejscu jest?
A, krzyż.
No.
Tam gdzie ta budka gdzieś bardziej?
Tak, to może idziemy. Możemy, idziemy tam w kierunku krzyża. Ja natomiast dla kolegów na YouTubie podziękuję, jak i koleżankom. Życzę wszystkiego dobrego roku tradycyjnie, bo gdzieś tak do 15 stycznia będę składał te życzenia, bo kanał świeżo uruchomiony, także pewnie nowych wielu kolegów tutaj, koleżanek się pojawi i z przyjemnością pewnie te życzenia przyjmie. Także tyle chyba relacji na dzień dzisiejszy. Zapraszam do oglądania następnych filmów, które, jak mówiłem, będę nagrywał, jak się będzie coś działo i będzie coś ciekawego. Natomiast jak się nic nie będzie działo, to raczej nie. Tak, wszystko chyba podałem. Rano minus 9, 1015 hektopaskali. No i wiaterku nie ma. Przymglenie, słoneczko, jak widzimy, trochę zamgło. No i to w zasadzie tyle. Dziękuję i do usłyszenia. Do zobaczenia.